Uchwała nr jedenaście łamane przez zero pięć łamane przez dwa zero dwadzieścia cztery Zebrania Przedstawicieli Członków Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Piaskach z dnia dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego w sprawie udzielenia absolutorium prezesowi zarządu Mirosławowi Domańskiemu. Za przyjęciem uchwały głosowało trzydziestu dwóch przedstawicieli. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Uchwała nr dwanaście łamane przez zero pięć łamane przez dwa zero dwadzieścia cztery Zebrania Przedstawicieli Członków Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Piaskach z dnia dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego w sprawie udzielenia absolutorium zastępcy prezesa zarządu Tomaszowi Kozłowskiemu. Za przyjęciem uchwały głosowało trzydziestu dwóch przedstawicieli. Uchwała została przyjęta jednogłośnie.